Siema! Nossa! Nossa!
Hello, cześć, witajcie. Oto nowa seria z serwera. Troll. Czekajcie, muszę to po cięciu zrobić. I witajcie po cięciu w Minecrafcie. Dobrze. A więc widać, już dzisiaj grałem sobie. Ochrona, mam żelazny but. To zenchantowałem sobie. I tak. Tu do kogoś przychodzę na enchanting, dlatego tak. Trollololo. Oj, mam lagi, wam powiem. Ale spoko. Ciśniemy F3. O, 4 FPS, ale spoko. Czekajcie, mam pomysł po cięciu. Muszę po cięciu. I już witajcie po cięciu. Zmniejszyłem sobie ekran, żeby mi mniej lagowało. Jest mi już o wiele lepiej grać. Nagrywam na laptopie, ale spoczko. Czekaj, najlepiej przez spawn. Spawn. Uj, jaki koks. Dobra, ja sobie dzisiaj zacząłem, już mam żelazne itemki. Pokażę wam, co tu jest. Zasady. Tam nie czytam. O, i tu sobie przychodzę po jedzonko. Tam. Hop. Wow! Jeden hit i nie żyje? Wow. Nie, bo trochę ten zniszczona, ale dobra. O, tamten niech sobie tu spłynie. Okej. Wolę takie, wiecie, ugotowane, bo ja węgla nie marnuję na gotowanie. Okej. <laughs> Troll tam też wybije. Okej. Tu sobie też wolno poekspić, mówię wam. O, i właśnie tu sobie poekspię przez ten odcinek chyba. Hobza. Wow, ale ładnie wszystkie poszły mi. Hopsa. Co jest? Zbugowało się mi coś. Bo mi net padł. Nie, nie padł. Nie wyrzuciło. Tak na przykład. Ok. I chyba ta świnka mi starczy. XP. XP mam jednego. A więc wpiszemy spawn. Spawn. Spawn.
I widzimy się już pod stołem do enchantingu. I już witajcie pod stołem i teraz pokażę wam właśnie. Mam tu stolik. Wiem, za dużo to nie expi, ale zawsze coś już mówię wam. O, no i bierzemy to, co mamy, ochrona 1. No ja tam nie narzekam, spoczko. Okej, no takie już koksy się robi, no. Ale spoczko. Postaram się gdzieś tu wybudować dom. Chciałbym strasznie tu. Kurde, ktoś tu mieszka, szkoda. Ale ten no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, jednego mi brakuje. Tam to już niewiele. No i to był taki jakby wejście do nowej serii multiplayer. No i tyle. To dzięki za pierwszy odcinek i na razie do kolejnych. Pa. Narka.